Dzień dobry Państwu, witam w porannej kawie. Tym razem gościmy, jesteśmy gośćmi w restauracji włoskiej przy hotelu Colt, a moim i Państwa gościem jest pani Małgorzata Szczepara, kandydatka na burmistrza Bochni. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa serdecznie.
Jest Pani jedną z pięciu osób ubiegających się o to stanowisko. Wczoraj rozpoczęła Pani oficjalnie swoją kampanię wyborczą, zapraszając dziennikarzy, zapraszając również mieszkańców Bochni i przedstawiając swój program. Tak najogólniej mówiąc, na czym najbardziej by Pani zależało w następnej kadencji, gdyby została Pani wybrana na burmistrza Bochni?
Gdyby wolą demokratycznych wyborów i skreśleniem krzyżyków przy moim nazwisku zostałabym pierwszą kobietą burmistrzem tego miasta, zależałoby mi na czterech punktach. Głównie bym się skoncentrowała na tych punktach. Za, y, aktywnym pozyskiwaniu inwestorów, efektywnym rozwiązaniu y, spraw komunikacyjnych miasta, poprawie komfortu życia i bezpieczeństwa Bochnian oraz zależy mi na tym, aby Bochnia była lepiej postrzegana jako miasto kultury, turystyki i artystów.
Zacznijmy może od tego pierwszego obszaru. Aktywne poszukiwanie inwestorów. No, jest to temat dość szeroki, a zarazem dość ogólnie sformułowany jest ten postulat, natomiast jakby Pani to widziała, obecny burmistrz Bogdan Kosturkiewicz organizuje tak zwaną Bocheńską Strefę Aktywności Gospodarczej, w skrócie B S A G. Jest to obszar kilkudziesięciu hektarów, pięćdziesięciu bodaj czterech przy budowanej autostradzie. Jak rozumiem, Pani program uwzględnia oczywiście tę sprawę.
Uwzględnia oczywiście, trudno nie kontynuować pewnych rzeczy, yy, które są przemyślane i dobre dla Bochni. Przepraszam, ale przerwałam panu.
Co, co, co zatem, yy, gdyby skonkretyzować ten, ten program, ewentualnie czy ma Pani też jakieś inne punkty związane z tym obszarem działań?
Jest to duże wyzwanie dla miasta i zamierzam, jeżeli zostanę tylko burmistrzem, szeroko zaprosić do współpracy przedsiębiorców bocheńskich poprzez powołanie Rady Przedsiębiorców jako ciała doradczego burmistrza i Rady Miejskiej. Zamierzam powołać pełnomocnika burmistrza do spraw inwestorów i rozwoju strefy aktywności gospodarczej. Również takim działaniem będzie totalne otwarcie urzędu na sprawy przedsiębiorców, bo proszę Państwa, zdajmy sobie sprawę, że również to ich trzeba wykorzystać z ich pomysłami, wciągnąć do współpracy, jak oni widzą tą Bochnię, bo przecież nasi <laughs> lokalni biznesmeni Mają kontakty i doświadczenie w tej sprawie. Także pragnę zmobilizować ich i zaprosić do współdecydowania o losach miasta. Oczywiście w miarę wolnego czasu, ale zamierzam to tak zrobić, żeby skorzystali z tej oferty. Poza tym również celem dopełnienia tych zamierzeń aktywnego pozyskiwania inwestorów, myślę, że trzeba objąć specjalną troską Wydział Promocji Urzędu Miasta i po prostu kadrowo go wzmocnić. Kierunek w tym względzie to ma być inwestor, przedsiębiorca, no i turystyka.
Mhm. Czy ma Pani pomysły na, nie wiem, jakieś przyciągnięcie inwestorów do miasta, do Bochni?
Także tu są...
Niektórzy kandydaci na burmistrzów w tej kampanii zwracają uwagę, że tak naprawdę miasto wcale nie musi angażować się zbytnio w pozyskiwaniu inwestorów, wystarczy, że nie będzie stawiało zbyt wysokich barier, stwarzało problemów, aby ci już istniejący w Bochni działali i aby ewentualni nowi do Bochni zechcieli przybyć.
Nie, proszę Państwa, ja sądzę, że tu trzeba się szerzej otworzyć przez stworzenie przyjaznej naprawdę atmosfery, takiego klimatu, że naprawdę Bochnia sprzyja pozyskiwaniu tych inwestorów. Bo, szanowni Państwo, <clears throat> burmistrz za pomocą swojego urzędu i doradczo tutaj radnych Rady Miasta sprawuje swoją funkcję <laughs> między innymi poprzez realizowanie budżetu. W budżecie głównie, tutaj widzimy inni kandydaci to podkreślają bardzo mocno, to jest bardzo istotne, ale są takie inwestycje twarde. Natomiast trzeba by się zastanowić, jak doprecyzować tą twardość i po prostu otworzyć się na tych inwestorów poprzez te wyżej wymienione przeze mnie punkty.
Jak wyobrażałaby Pani sobie funkcjonowanie tej Rady Przedsiębiorców przy, przy Urzędzie Miasta?
Rada Przedsiębiorców przy Urzędzie Miasta, no, yy, po pierwsze miałaby się składać właśnie z, z lokalnych tutaj biznesmenów. Ja zawsze chcę wsłuchiwać się w to, co mówią ludzie, bo ludzie są dobrymi doradcami. I tutaj jestem otwarta na pomysły w sprawie ram tej rady i działania. Myślę, że to po prostu jeżeli, jeżeli uda się stworzyć, to uda się również skonkretyzować to. A jako osoba dynamiczna yy, wierzę, że zrobię te rzeczy.
Mhm. Druga rzecz, efektywne rozwiązywanie problemów komunikacyjnych miasta. No wiadomo, że w tej chwili wybudowana została y, pierwsza część drogi K N dwa, będzie wybudowana część druga, być może już w roku przyszłym. Y, Natomiast problemem dalej są korki na ulicy Kazimierza Wielkiego. Tym, co jest nowe w Pani programie, czego nie powiedział nikt dotąd, to połączenie z obwodnicą Bochni części osiedla Jana, ulicy Brzeźnickiej.
Tak, jest to pomysł, że tak powiem, wynikający ze spojrzenia na Bochnię z lotu ptaka. No szkoda, że tu nie mamy mapy Bochni, <laughs> bo by było jakoś lepiej, ale wszyscy mają ją i w sercach, ja mam w sercu i, i mam nadzieję, że, że również będą wiedzieć, o czym mówię. Pan wspomniał tutaj o dokończeniu K N dwa. Oczywiście to jest zapisane, to jest priorytet, celem odciążenia chociażby najbliżej mieszkających obywateli, obywateli miasta, po prostu żeby ruch samochodowy jakoś złagodzić. Drugim takim mocnym punktem, który miałby doprowadzić do odciążenia ruchu samochodowego, zdjęcia tego ruchu samochodowego z Bochni, byłby taki pomysł, dążenie do realizacji zjazdów i wyjazdów z obwodnicy Bochni w kierunku Krakowa i Tarnowa w punkcie osiedle Jana Brzeźnicka. To znakomicie, myślę, odciążyłoby ruch z, ze strony południowo-wschodniej miasta i powodowałoby, żeby centrum, rynek tutaj, Kazimierza, ulica Kazimierza Wielkiego, o którą pan pyta, zdecydowanie byłby na tych ulicach tutaj w centrum mniejszy, mniejsze zatłoczenie pojazdami.
Mhm. No bo w obecnej sytuacji ktoś jadąc od Krakowa, powiedzmy, wjeżdża przez ulicę Wiśnicką i również musi przebić się przez ulicę Kazimierza, później przez Floris, aby dojechać do osiedla Jana, prawda?
Oczywiście, tak. Tak, tak. I wszyscy mieszkańcy również tutaj w kierunku chociażby Krakowa z jednej strony muszą przejechać przez rynek i Kazimierza Wielkiego. No. Trzeba to po prostu przemodernizować cały układ komunikacyjny, tak mi się wydaje. Jeszcze raz siąść ze specjalistami.
Mówiąc o tym, powoływała się Pani na przykład Wieliczki. Na obwodnicy Wieliczki jest kilka wjazdów do miasta, natomiast Bochnia ma właśnie te to zasadnicze trzy, czyli Wyjazd na Łapczycę, wyjazd w stronę Gorzkowa i, i, i zjazd na ulicę Wiśnicką.
Mhm. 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 Po prostu trzeba to rozładować, rozparcelować na różne strony.
Na temat innych pomysłów na zagadnienie komunikacji, na rozwiązanie problemów komunikacyjnych porozmawiamy po przerwie. Wracamy po przerwie. Rozmawialiśmy przed chwilą na temat połączenia obwodnicy z, choćby z ulicą Świętego Jana, z ulicą Brzeźnicką. Natomiast pytanie, czy byłaby Pani orędownikiem ulicy Śródmiejskiej? To jest temat, który powraca przy każdych wyborach. Wciąż niezrealizowany.
Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to znacznie realizacja tego punktu i wybudowanie ulicy Śródmiejskiej znakomicie by odciążyło również, pomogłoby w tym wieloaspektowym odciążeniu ruchu <clears throat> i zdjęciu ruchu z ulicy Kazimierza. Powiem tak, jest to sytuacja do dyskusji z Bochnianami po prostu. Oni najlepiej wiedzą, ale muszę powiedzieć, że w perspektywie, przyjmując, że uporządkujemy tutaj wizerunek przede wszystkim rynku Kazimierza Wielkiego, ale to do tego trzeba po prostu dojść etapami. Również uważam, że byłoby zasadnym podejście do tematu yy, Śródmiejskiej.
Mhm. Pytanie, jaki ma Pani pomysł na problemy z parkingami? Bochnia ma te parkingi, ale wciąż jest ich za mało. Nie ma tu parkingu wielopoziomowego, piętrowego bądź podziemnego.
Tak, w moim programie <clears throat> efektywne rozwiązywanie problemów komunikacyjnych Bochni polegałoby również na tym, żeby zająć się tym tematem w, na trzech płaszczyznach. Po pierwsze, spróbować za pomocą ekspertyz geologiczno-ekonomicznych, myślę tutaj kosztowych, finansowych, o tym, żeby budować parkingi podziemne, ponieważ wiemy, że Bochnia jest bardzo ryzykownym terenem geologicznie, więc wszystko się da zrobić, proszę Państwa, tylko chodzi o to, ile to kosztuje.
Ma Pani takie miejsce upatrzone?
I tak, mam miejsce upatrzone, jest to również miejsce kontrowersyjne. Mój mąż geolog mówi, że raczej niemożliwe to jest do zrobienia, ale yy, miejsce, yy, gdzie stoi generał Okulicki jednak, proszę Państwa. Yy, Tutaj również zamierzam jeszcze raz zapytać o to po prostu obywateli Bochni, bo, bo wprawdzie burmistrz jest tą osobą, która decyduje, ale jest ona wybrana z woli obywateli właśnie, Bochnian, z woli Bochnian, dlatego tu też trzeba podejść do tematu. W ogóle trzeba rozmawiać z ludźmi, proszę Państwa.
Czy, czy w tym przypadku byłaby Pani zwolennikiem przeniesienia pomnika w inne miejsce, czy pogodzenia parkingu z pomnikiem? Parkingu podziemnego, który, jak się wydaje, nie wykluczałby.
To jest sprawa do, do, do otwartej dyskusji, powiem tak.
A moje prywatne zdanie zachowam dla siebie, <laughs> na razie przynajmniej, ale obiecuję, że w odpowiednim czasie, czy będę burmistrzem, czy też nie, to zdanie po prostu powiem.
Pytanie, czy byłaby Pani również zwolennikiem rozwiązywania problemu parkingów na drodze partnerstwa publiczno-prywatnego, tak jak to było chociażby w Krakowie?
Tak, oczywiście. Partnerstwo publiczno-prawne jest tą formą finansowania i wspomagania gmin. I tutaj, o widzi pan, tutaj doskonały byłby pomysł do drążenia przez właśnie Radę Przedsiębiorców tego tematu, żeby to po prostu wszystko połączyć i wprowadzić w życie takie elementy. Jest to po prostu no, no, trudna sprawa, ale no, trzeba, trzeba do tego podejść, trzeba umieć rozmawiać z ludźmi przyjaźnie. Również tutaj, jeżeli pan pyta o sprawę parkingów, to trzecim, trzecią płaszczyzną jest poszukiwanie i w związku z wyżej wymienionymi tutaj aspektami zmiany komunikacji, układu komunikacyjnego. Wciąż trzeba nad tym pracować miasta. Znalezienie tych miejsc takich drobnych, niewielkich, ale w, przy ulicach, jeszcze raz spenetrowanie terenu, gdzie się po prostu da zrobić parkingi na obrzeżach miasta i, i no w centrum bym chciała, raczej widziałabym Bochnię, żeby była bardziej przyjazna turystom, spacerowiczom. A docelowo w marzeniach, żeby, ale to naprawdę w marzeniach, bo zdaję sobie sprawę z realiów, po prostu żeby Kazimierza Wielkiego była ulicą taką deptakową razem z rynkiem.
Kiedy, kiedy... Mhm.
Pełną, proszę Państwa, herbaciarni, małych galerii artystów. No musi mieć to miasto klimat. To miasto nie ma klimatu jeszcze. Dużo się robi, oczywiście.
Czy na osiedlu Niepodległości, rozmawiałem niedawno na temat postulatów na kolejną kadencję z mieszkańcami i zwracali oni uwagę między innymi, że wracając do mieszkania, do bloku na osiedlu Niepodległości, nie ma gdzie zostawić samochodu, bo już wszystkie miejsca są zajęte, a osiedle nie jest z gumy. I co Pani tam by widziała? Jaki pomysł miałaby Pani na rozwiązanie tamtego problemu?
Sama mam wielu znajomych na osiedlu Niepodległości i też borykam się po prostu z parkowaniem tam. Po prostu myślę, że tutaj partnerem do rozmów byłaby spółdzielnia mieszkaniowa i również trzeba by było zapytać mieszkańców osiedla Niepodległości, Jak widzą tą sprawę. Trzeba by zbadać konkretne lokalizacje i przyjrzeć się również tutaj z, ze specjalistami, jak można tą sprawę rozwiązać i po prostu z dobrym połączeniem z, z tym drugim etapem K N dwa.
Sprawa komunikacji to również
Bo tutaj również, przepraszam, sprawy własnościowe tutaj odgrywają szaloną rolę i to trzeba po prostu realnie i, i mądrze robić.
Mhm. Sprawa komunikacji to również przedsiębiorstwo przewozowe do komunikacji miejskiej, tak zwane B Z K, które miasto powołało na początku tego dwa tysiące dziesiątego roku, odchodząc wcześniej ze Związku Komunalnego do Spraw Komunikacji.
Mhm.
Czy byłaby Pani za tym, żeby utrzymać obecny stan, czy byłaby Pani raczej y, zwolennikiem połączenia obu przedsiębiorstw?
Większość kandydatów jest zwolennikiem połączenia przedsiębiorstw i ja też. Pada krótka odpowiedź. Proszę Państwa, Bochnia nie może być sama, jeżeli chodzi o aspekty nie tylko komunikacyjne, przewozowe, ale i w wielu sprawach turystycznych również, gdzie trzeba współdziałać z sąsiednimi gminami. To nie może być tak, żeby ja sobie, ty sobie. Przecież ludzie, którzy tutaj pracują, mieszkają, również są mieszkańcami okolicznych gmin. Są mieszkańcami miasta i gminy Wiśnicz. Również Bochnianie są mieszkańcami, również Bochnianie pracują na terenie tamtych gmin. No po prostu trzeba to rozwiązywać razem. Tak mi się wydaje.
Kolejny punkt, komfort, poprawa komfortu życia i bezpieczeństwa Bochnian. Tutaj, jak rozumiem, chodziłoby pewnie o sprawy, nie wiem, monitoringu, doposażenia Straży Miejskiej.
Tak, monitoring, doposażenie Straży Miejskiej no jest tematem chwytliwym i, że tak powiem, każdy to powtarza, ale to trzeba po prostu zrobić, prawda? Również to jest temat bezpieczeństwa, jest tematem współdziałania z policją i to były programy robione przez Radę Miejską, burmistrza, jak to ma wyglądać. Problem w tym, że silniej to trzeba przypilnować i silniej to trzeba wprowadzać w życie. Tematy takie jak bezpieczna szkoła i przede wszystkim bezpieczne osiedle. Proszę Państwa, nie może być tak, że ktoś, kto wraca o godzinie z imienin czy z jakiejś innej imprezy, mieszkaniec osiedli jest narażony na zaczepki. To się oczywiście ciągle zdarza, bo, bo, bo taki jest świat. Ale zadaniem burmistrza, zadaniem radnych jest po prostu spojrzenie na temat w ten sposób, żeby zminimalizować. I po prostu to jest ciągłe działanie, ciągła współpraca, kierowanie może, zaproszenie do współpracy silniejszej Rady Straży Miejskiej i, i policji w tym wypadku. To trzeba zrobić, żeby mieszkańcy po prostu czuli się bezpieczniej.
Co jeszcze w tym zakresie? Bezpieczeństwo.
Proszę Państwa, bezpieczeństwo to nie tylko te takie, takie spojrzenie twarde na bezpieczeństwo. Nam się wydaje, że być może postawimy policjanta przy każdym obywatelu i to załatwi sprawę. Otóż, proszę Państwa, nie. Bezpieczeństwo to jest zespół działań, które, powiem tutaj takie <laughs> może nie niezbyt ładne słowo, to jest odciąganie młodzieży od pomysłów na, od złych pomysłów po prostu. Czy, czy tej młodzieży trzeba dać po prostu jakieś zajęcie. Tymczasem widzimy tak, no nie wystarczy, proszę Państwa, wyasfaltować ulic przed wyborami. Nie wystarczy. Co zrobimy, jeżeli wyasfaltujemy pięknie wszystkie ulice, a piętnastolatki będą pijane w sztok? No, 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 no nie można do tego dopuścić. Oczywiście to się zdarza, proszę Państwa, jak najbardziej, ale te działania nasze powinny iść w tym kierunku miękkim, otworzenia oferty dla dzieci, młodzieży, yy, reaktywowanie, też mi się to słowo nie podoba, podobnie jak rewitalizacja, przepraszam, ale to jest moje zdanie, yy, a więc reaktywowanie yy, świetlic osiedlowych z jakimś sensownym programem, może artystycznym. Doskonale tutaj y, tą rolę, chociaż w innym też aspekcie, spełnia ochronka nasza. Popatrzmy też na problem ludzi z tej strony, na problem ludzi potrzebujących.
Burmistrz Bogdan Kosturkiewicz zapewne odpowiedziałby, że przecież miasto wybudowało Orlika, wybudowało kilka boisk, będą budowane kolejne, na przykład hala sportowa przy szkole numer pięć.
Tak, proszę pana, ale miasto nie przyprowadzi obywatela za kołnierz do tychże świeżo otwartych orlików, do tych V I P-ów tak chętnie filmujących się na tle a to stadionów, a to orlików i tym podobnych inwestycji. Ludzi trzeba, na ludzi trzeba spojrzeć cieplej. Tak mi się wydaje.
Po przerwie porozmawiamy o zagadnieniu związanym z postrzeganiem Bochni przez turystów, inwestorów.
Jako miasto kultury i artystów. Wracamy po przerwie. Kolejnym Pani punktem, który jest czymś innowacyjnym wobec programów innych kandydatów, to pomysł rowerów, które można byłoby wypożyczyć, pojeździć po mieście, wzorując się na przykład na przykładzie Paryża czy Wiednia.
No właśnie. Na przykładzie Paryża i Wiednia. Pierwszy raz miałam do czynienia z tym tematem, jak wsiadłam na rower, wrzucając odpowiednią monetę w Paryżu. I to jest faktycznie frajda. Niewielkim kosztem, proszę Państwa, można spróbować najpierw, bo tak jak żeśmy na początku mówili o tej komunikacji, no zdajmy sobie sprawę, że to trzeba uporządkować tu w centrum miasta, sprawy komunikacyjne i tutaj wydzielać powoli, zacząć podchodzić do tego tematu bardziej ekologicznie, czyli ten ruch rozparcelować, starać się oddalić od centrum miasta, a wprowadzać takie ekologiczne działania komunikacyjne. I tym jednym z, tym, z tych pomysłów jest propozycja moja zakupu rowerów przez burmistrza, przez Urząd Miejski.
Mówiła Pani też o ślizgawkach. Zbliża się zima i ślizgawki na każdym osiedlu. To też Pani pomysł?
Na razie mamy piękną jesień, proszę Państwa, oczekiwaną, ale faktycznie pory roku są nieubłagane i zbliża się zima. Przypominam sobie z moich dziecinnych lat, jak przed blokami bardzo często były wylewane przez dozorców małe lodowiska. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że dozorców już praktycznie nie ma <laughs> i tą sprawę by trzeba było poprosić o zaangażowanie komitety osiedlowe w jakimś mierze. Ale jest to sprawa fajna i nie niszczmy tego, a sięgajmy też do tych pomysłów, które były, które były bardzo dobre w minionej epoce.
No myślę, że przykład lodowiska w Proszówkach, które wypaliło i cieszy się ogromnym powodzeniem, jest kierunkiem, który należałoby może i tutaj wdrożyć.
Tak, doskonale. Jest kierunkiem. Sama jeżdżę na łyżwach i, i korzystałam, nieczęsto.
Mówiła Pani również o doradcy młodzieżowym.
Proszę Państwa, właśnie po to, żeby poczynić te działania, żeby czynić te działania w kierunku rozszerzenia oferty dla młodzieży, dzieci w kierunku takim wychowawczym, trzeba zaoferować im konkretne pomysły. Przecież tutaj mamy Wielu nauczycieli W F U, wielu absolwentów A W F U, którzy chcieliby podjąć pracę tu w mieście. Może trzeba by było zastanowić się nad tym i jak popracować nad tym pomysłem, żeby na przykład zrobić takie ogródki aktywnego wypoczynku. Już nie tylko ogródki jordanowskie, proszę Państwa, wszystko to w takich małych rozmiarach, ale żeby to było przyjazne Bochnianom. Yy, ogródki te yy, typu takich bieżni, yy, siłowni na wolnym powietrzu. Yy, ja sobie przypominam, yy, ile emocji o, wzbudzało yy, to, jak się pojawił biegacz yy, swego czasu na, na ulicach, na chodnikach naszego miasta, jaka to była, prawda, sensacja. No każdy się patrzył, no biega. Proszę Państwa, gdzieś to powoli, oprócz Pawła Meja, zanika. Młodzież siedzi przy komputerach. Nie wiem, czy to jest takie zdrowe do końca. W innych kampaniach oferuje się na przykład w Tarnowie laptopy młodzieży. To też jak najbardziej. To jest wymóg cywilizacyjny i bez tego już się obejść nie da. Ale trzeba dbać o fizyczny rozwój młodzieży i dać im perspektywy. Tym miałby się zająć pełnomocnik do spraw młodzieży.
Mhm.
I sportu oczywiście.
Zwracała też, zwracała też Pani uwagę na takie y, ciała doradcze w każdym osiedlu.
Ciała doradcze na każdym osiedlu. Dużo tych pomysłów jest i ja mam naprawdę szeroką ofertę pomysłów, a pomysły się zradzają po prostu z bieżącego życia, na bieżąco. Ciała doradcze ja sobie wyobrażam w ten sposób, no może ciała doradcze to nie, ale po prostu w tych miękkich sprawach władza powinna iść w dół. Powinno to być, że tak powiem, sprzedawane komitetom osiedlowym, po to, żeby zaktywizować Bochnian do wspólnego dobra. Tyle.
Mhm. Jak Pani sobie wyobraża Bochnię za cztery lata, za dziesięć lat? Jak to miasto powinno wyglądać?
Proszę Państwa, przede wszystkim sprawa rynku powinna być uporządkowana. Trzeba dojść do porozumienia z, właściciel, z właścicielami rynku, z właścicielami kamienic, żeby to po prostu ruszyło. To nie może straszyć. Rynek nie może straszyć, trzeba to odpowiednio, delikatnie załatwiać te sprawy. Kierun- kierunek estetyka, I przyjazne spojrzenie celem przyciągnięcia turystów, żebyśmy się nie wstydzili za rynek. Rynek z racji swojej jest w każdym mieście tym centrum. No nie można pokazywać takiego rynku. Chociażby nawet było to umotywowane czy katastrofą budowlaną, czy no już nieporozumienia, to, to raczej nie wchodzą w grę z właścicielami kamienic.
Pani Małgorzata Szczepara, kandydat na burmistrza Bochni z Młodzieżowego Komitetu Wyborczego, była naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.